Moi drodzy, już jest nowa książka Joela Salatina, Dochodowe gospodarstwo. Mogłoby się wydawać, co ty, Michał, zanudzasz, kolejna książka, kolejne jakieś głupoty będziesz opowiadał, ale jest to ważna książka ze względu na to, że większość z nas, albo no wszyscy, którzy próbujemy coś działać w tym rolnictwie, nie robimy tego znowuż tak hobbystycznie, nie możemy sobie na to pozwolić, żeby a usiąść sobie, niech sobie rośnie, będziemy sobie zbierać, sadzić, te zwierzątka ubijać, kwaterować i tak dalej. No nie. Naszą podstawą jest to, żebyśmy mogli na tym zarobić, żebyśmy mogli kupić im paszę na zimę, żebyśmy mogli kupić im ewentualne jakieś suplementy, leczyć je, no, ogólnie budować budynki, czy się opiekować. Dlatego potrzebujemy mieć dochód. Wielu rolników narzeka, że tego dochodu nie ma, że jest to nieopłacalne, że to się nie da, że to jest niedobrze, że w dzisiejszych czasach to już się skończyło i nic z tego nie będzie. Ale musimy się nauczyć sprzedawać, bo mówią ludzie, którzy tak, którzy nie potrafią sprzedać swoich produktów, potrafią je wytworzyć, są te produkty no, prima sort, ale ich nie mogą sprzedać. I to jest podstawowy problem. Dlatego musimy się nauczyć sprzedawać i dlatego mam tą książkę w ręce. Dochodowe gospodarstwo. Jeszcze raz, Dochodowe gospodarstwo. Joel Salatin, to jest to druga książka w Polsce wydana, on tam napisał jeszcze tam parę tych książek, pozycji. Ale ta, ta książka jest bardzo ważna, bo pozwala nam nauczyć się sprzedawać. Normalny rolnik, on chce wytworzyć, zawieźć do skupu i cześć, o jego tam nie obchodzi. Ale czasy się zmieniły i Joel tutaj pokazuje, w jaki sposób to sprzedawać. Czy chodzi o sprzedaż bezpośrednią, czy chodzi o marketing. No bo można by stracić dużo czasu na czytanie różnych książek z dziedziny promocji, marketingu, jakiegoś tam zarządzania zasobów. Ale po co, jeżeli nam to jest potrzebne tylko do rolnictwa? Rolnictwo, no jak każda branża, ma swoją specyfikę. Czy to sezonowość, czy to jakieś ewentualne wypadki, tudzież e, inne takie plagi, nie egipskie, ale jednak. Także musimy też zwrócić na to uwagę. A Joel tutaj w książce bardzo ładnie opisał różne rzeczy, które są takie, że musimy zwrócić na nie uwagę, by to rolnictwo przynosiło nam jakikolwiek zysk, żebyśmy na tym wychodzili. No tak mówiłem, czasy się zmieniły. A że jeszcze w tej książce byli super wspieracze, którym jestem jednym z nich, to postanowiłem wam opowiedzieć troszeczkę o tej książce, żebyście mieli takie szersze pojęcie, co się dzieje na polskim rynku wydawniczym rolnictwa regeneratywnego. Można powiedzieć, że Joel w, powiedzmy w dwudziestu procentach kondensuje wiedzę, którą napisał w książce You Can Farm dwadzieścia lat wcześniej.
Ale jest to tak na tyle mądrze skondensowane, że nie nudzi nam się to. Mamy takie lekkie poczucie, że gdzieś to już było. Gdzieś to słyszałem, gdzieś to czytałem, ale nie, tego się nie ja. Nie, nie. Gdzieś to słyszałem, gdzieś to czytałem, ale nie jest to tak chamsko powtórzone, że a zrobimy kopię drugiej książki. Nie. Jest to y, te same... Do... Zostaw tę kartkę. Kozy wszystko capną. Co ja mówiłem? A, że jest to tak zmyślnie napisane, że e, nie nudzimy się. Mamy takie poczucie, że jest to troszeczkę ta wiedza tak inaczej podana. Tylko skondensowana to nie wyklucza tego, że, nie, nie, że powinniśmy jednak przeczytać tą pierwszą książkę, żeby mieć szerszy obraz, ale to jest taki, można powiedzieć, spis treści do tej pierwszej książki. I gdy już przeczytamy sobie tą część, która się delikatnie powtarza, to tutaj mamy takie coś jak na przykład oszczędne życie. Mamy, Joel pisze, że no, zmienia się to wszystko, żebyśmy mogli zarabiać na tym wszystkim, to jednak musimy też ograniczyć swoje wydatki, także jest tu też to zawarte. Mnie się nie uda, duch przedsiębiorczości. No i tutaj jest bardzo fajnie opisane na temat obaw, wiedzy, pozyskiwania ziemi, finansach, jak zarządzać pracownikami, jak im to mniej więcej wypłacać, jak to... Zostaw tę kamerę. Jak to mniej więcej z nimi działać. No to jest właśnie w tej części lekko powtórzonej. Jest też o zbieraniu drużyny, jacy, jakie są typy ludzi, kto lepiej się będzie nadawał, kto się będzie mniej nadawał do różnych zajęć. Także to jest fajnie też. O, jest jeszcze zakładka dodana. Zostaw tę kamerę. Zwierzęta moje kochane, odejdźcie proszę. Jest też zakładka dodana. Tutaj mamy zdjęcie z lubuskiego Angusowa. Super krówki, czerwone angusy. I mamy tutaj, żeby sobie zaznaczyć. I tutaj jest, y, można powiedzieć, jedna z najważniejszych rzeczy, jak y, o sprzedaży bezpośredniej. I napisałem dlaczego. To co ja staram wam się powiedzieć, żeby, że czasy się zmieniły, że troszeczkę mamy inny dostęp do różnej technologii i możemy użyć innych rzeczy. Jest napisane, gdzie sprzedawać, gdzie, gdzie prowadzić tą sprzedaż bezpośrednią. Tutaj wszystko jest wypisane. Nie będę wam tego czytał, bo by wam się nie chciało książki potem przeczytać. Jak sprzedawać, jak się promować, jest jak obliczyć marżę, jak wziąć wszystkie rzeczy pod uwagę. No to jest stricte taka, no, książka o pieniądzach, także co ja tu wam będę mówić. Jest o działalności wielokierunkowej, że jak jednej działalności zarobimy mniej, to może zarobimy więcej w drugiej działalności. Także no różnie to jest. Tu jest tak ładnie to wszystko opisane. Chodzi o elastyczność, o te wszystkie modułowe rzeczy. No idź, idź. Wszystkie modułowe rzeczy. Jest o efektywności pracy, żeby na pusto nie chodzić w jedną czy w drugą stronę. Idź, idź. Jest też o rozpraszaniu uwagi na inne dziedziny, które nam nie przynoszą dochodu. Także no, wszystko to jest fajnie pokazane. Jest też pokazane coś, co Joel niekoniecznie robi, ale ma różne pomysły, jak można by to zrobić. Także no, też tu jest fajnie wszystko opisane. Tak wam powiem.
Chodzi tutaj o to, żeby zarabiać. I ta książka jest właśnie po to stworzona, żeby ludziom, którzy nie mają styczności z takimi rzeczami, móc pokazać, że można troszeczkę inaczej, można jednak na tym zarabiać. Także ja jestem bardzo zadowolony z tej książki. Tu jest wszystko tak ładnie opisane, są bardzo ładne obrazki. Książka jest bardzo ładnie wydana, przyjechała zabezpieczona bardzo dobrze, nic się nie pomięło, nic się nie ugięło, także jest wszystko w porządku. Nawet jeżeli jeszcze nie prowadzicie gospodarstwa, jeżeli jeszcze nie macie nawet kawałka swojej ziemi, to jest to warte bardzo przeczytania, żeby wiedzieć chociażby gdzie kupić tę ziemię, żeby nie kupić gdzieś w cholerę od większego miasta i potem będziecie sami wpieprzać te sery czy inne warzywa. Także no, to się też liczy. Mogę wam z czystym sumieniem polecić tą książkę i zachęcić do tam zakupu, bo już jest dostępna, także śmiało sobie kupujcie. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Zostawcie jakiś ślad pod sobą. Napiszcie, czy są jakieś ciekawe jeszcze inne książki warte przeczytania, bo wiem, że stare polskie książki, stare polskie książki jeszcze za komuny wydawane, chociażby o pastwiskach, czy o jakichś hodowlach, uprawach, nie są takie głupie. A ich zasadniczy plus jest taki, że są bardzo skondensowane. Są tak, to są pigułki. Ktoś dzisiaj pisze książkę i pisze ją, powiedzmy, trzysta stron, a to samo można by na stu stronach napisać. A oni się rozwlekają, jakieś opowiastki, przykłady, no z tyłka wyjęte rzeczy. Także stare książki są dobre, a w tej książce nie ma tak. Tu są konkrety. To jest wszystko kawa na ławę w takim dobrym, starym, komunistycznym polskim stylu. No już wiem, wiem. Do zobaczenia w następnych odcinkach. No i cześć.